Siemano, dzisiaj nagrywamy otwieranie kokonu. To jest już drugi film i drugi raz, gdy mi się wylęga kokon kątników. Oczywiście ja go tu nie mam, przygotowałem takie na grupówkę, zrobiłem taki pojemnik po pizzy, bo dzisiaj w ogóle były urodziny mojej siostry i była zamówiona pizza, no i taka sosireczka była. No i postanowiłem, że zjeść sobie grupówkę, zrobię, no bo patrzcie. Już się tu rozlazły kątniki, ja w ogóle nie wiem, kiedy to się tak naprawdę stało. I teraz bierzemy. Postaramy się tu bardzo nie zasłaniać kadru, żeby nie uszkodzić żadnego pajączka. I ile ich tu wylazło. Wow, dobra. Ale gigantyczny kokon. Nigdy nie miałem aż tak dużego kokonu pająków. I teraz, gdy się rozłażą maluszki, to otwórzmy resztę, bo to tylko nie te były maluszki, bo ich jest tu więcej. O wiele więcej, bo one dopiero teraz zaczęły się z tego kokonu wyłazić. Wow, ile tego tu jest. Dobra. I otwieramy. Torf nas wita na razie. Okej, to już chyba będzie tyle. Albo w tej części będzie więcej malówków, bo tam był sam torf, mnie przywitał. Okej. Tutaj. Dobra, tu już nic nie ma. Tu już jest pusto. Tu też pusto. No, pierwszy raz wyszło mi aż tyle kątników. No to już jest ponad 100. Popatrzcie, ile tych maluchów tu jest. Tu jeden ewidentnie chce uciekać. Ale no nie ucieknie, no bo nie da rady. Czekajcie. Tu mamy resztkę tego kokonu. To jest już taka część tylko z samej pajęczyny i torfu. No patrzcie, no ile ten, ale się uparł ten mały kątniczek. Poczekajcie, okej. Zepchnąłem go, ale nic, oczywiście tak bezpiecznie. Patrzcie, ile tu jest maluchów. <laughs> Dobra, zamykamy i zrobię aktualizację drugiej grupówki. Tamte resztki wywalam za kadr. Okej. I teraz zrobimy takie w miarę też drugą aktualizację, mogę nazwać, tej grupówki.
To jest na tej samej strukturze, tylko tam jest o ile lepiej, że jest o połowę wyższe od tego. A tu mam takie niziutkie i te kątniki już sobie w ogóle tu gniazdo zrobiły. Pokażę wam tu otworzyć. Tu dwie, o patrzcie, ile tego, dobra. Muszę tak szybko to robić i dyskretnie, bo one zaraz wyskakują. No ale jak widzimy, no jest tu serio potężna ilość tych pająków. Okej, jak mamy to, to wywalamy to na bok, te grupówki, to wszystko. I jeszcze wam pokażę mojego kątnika nowego, mój nowy nabytek. O, patrzcie, to jest ten nowy kątnik, któremu robiliśmy tamten pojemnik. O. No i ja go nakarmiłem, ale nie nagrywałem tego, no bo to serio trwało długo. Bo on złapał po prostu świerszcza za nogę, no i go trzymał i nie chciał puścić. A więc, no, jeszcze wam pokażę terrarium gekonów. Jak ta trzykrotka zmutowała okropnie. <laughs> Ona już ma na długość 20 cm do góry. To przyjęło się, bo patrzcie, bo wcześniej było tak, że dotykał tamtej tuby, a teraz się w 100% wyprostowała. No może nie tak we 100, ale no się wyprostowało, no bo ona i tak, ona jest, jak widzicie, tak po skosie wsadzona, a więc i tak się nieźle wyprowadziła. Jak widać, chyba jeden kątnik postanowił sobie uciec. Złapę go w klif, albo i nie, dobra. A dobra, złapę go, bo taka dyskusja mózgu była. Okej, jest. Tam, jak widzimy, o tu, tu, tu. I poczekajcie, zrobimy też pojemniczek małemu kątnikowi przy okazji. Ja sobie tutaj odkręcę sobie mój pojemniczek, w którym mam same torfy. Torf wilgotny, nowy wilgotny torfik. Wkładamy tutaj do tego. No i w sumie to tyle, co możemy tutaj dać. No ewentualnie bym się mógł pokusić o kawałek mchu, ale no nie. Jednak nie chcę. Ok? Teraz postaram się bezpiecznie przybliżyć, tak by się pajączkowi nic nie stało i żeby mu nie poprzycinać nóg. Ok, on się złapał. I teraz wystarczy go zapędzić, wślepnąć do nowego pojemnika. I zakręcamy. Ok, no i w tym oto łatwym, prostym, szybkim i mobilnym <laughs> sposobem zrobiliśmy pojemniczek takiemu pająkowi. Dobra, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Trzymajcie się, nara.